Przyszli nocą
Przedświąteczny czas. Rośnie ciasto.
zabierali chyłkiem jak zbóje.
Niby zima, choć bliżej jesieni.
Drzwi zamknięte otwierał łom.
Prezes idzie z pielgrzymką na miasto.
Idą, idą, pancry na wujek. Drzwi zamknięte otwiera łom.
Czy się wzruszy Kupa Kamieni?
Idą, idą, pancry na wujek.
Dziś czar innych wspomnień. Wiadomo, ale nikt nie podszyty już strachem.
Aż do dzieci naszych matek i żon.
Dziś rocznica.
Z płach na murach wieszanych zlatuje czarną treścią komunikat wrong.
Tu ONI, tam ZOMO. A ja jeszcze dalej z kałachem.
Idą, idą, pancry na wujek, czarną treścią komunikat wrong.
Ruskie patrzą i też się nie wzruszą. Tego przecież już nikt nie ogarnie.
Idą, idą, pancry na wujek.
Czołgi grzeją silniki. Wnet ruszą.
A gdy opadł i strach, i gniew, stanął wybór, kopalnia strajkuje.
Bronić Polski przed Polską. Jak fajnie.
Choć staniała bardzo nasza krew.
Znów są my, są także źli ONI.
Idą, idą, pancry na wujek, choć staniała bardzo nasza krew.
I tak samo wygląda to ślicznie. Dziś też Polska przed Polską się broni.
Idą, idą, pancry na wujek.
Chociaż tylko teoretycznie.
Płoną znicze ku zabitych chwale. Ale zgasła nadzieja na potem. Gdzie twe czyste ręce, generale? Zawracają pancry z powrotem. Gdzie twe czyste ręce, generale? Zawracają pancry z powrotem.